Witam Was bardzo serdecznie. Właśnie szerokości, wysokości. Witam Was bardzo serdecznie. W tym odcinku porozmawiamy o bezpieczeństwie nad wodą. Właśnie znajdujemy się w mieście Giżycko i właśnie jesteśmy na jeziorze Niegocin. Niestety, co rok jak największa liczba utonięć właśnie zdarza się na jeziorach. Uważajcie się, naprawdę na siebie uważajcie. Powiedzmy tak, zanim skoci, skoczycie do wody, uważajcie, co jest pod lustrem wody. Nigdy nie wiadomo, czy to są szkła, butelki, kamienie, coś takiego. Naprawdę o czym będziemy rozmawiać właśnie w tym programie Bezpieczeństwo nad wodą. Fajna zabawa, naprawdę fajna zabawa.
Wypoczynek często jest kojarzony z pobytem nad morzem, jeziorami, rzeką. Woda, nawet pozornie spokojna, może być niebezpieczna. Większość utonięć jest wynikiem lekkomyślności ludzi oraz lekceważenia obowiązujących przepisów, a przede wszystkim kąpieli w miejscach niestrzeżonych. Najważniejsze, o czym powinieneś pamiętać, to staraj się nie pływać sam. Możesz poprosić kogoś, aby cię obserwował w trakcie pływania. Nie wchodź do wody wbrew zakazowi ratownika oraz w czasie, w którym wywieszona jest flaga czerwona. Pamiętaj, nigdy nie zostawiaj dzieci bez opieki. W trakcie kąpieli nie krzycz, nie wzywaj pomocy, jeśli faktycznie nie jest ci ona potrzebna. Nie biegaj po pomostach, możesz potrącić znajdujące się tam osoby. Nie wrzucaj do wody śmieci, szkła. Nie wolno się kąpać w miejscach niebezpiecznych, a zwłaszcza położonych przy śluzach, mostach, budowlach wodnych, portach, zaporach, przy ujęciach wody pitnej, w stawach hodowlanych, basenach przeciwpożarowych, jak również w pobliżu szlaków żeglownych oraz w wodach o silnym zanieczyszczeniu. Niebezpieczne do kąpieli mogą być również miejsca, gdzie występują wiry, wodorosty czy zimne prądy. A na koniec, kiedy należy pływać? Najlepiej pływaj w wodzie o temperaturze od osiemnastu stopni Celsjusza. Nie wchodź do wody bezpośrednio po spożytym posiłku. Nie wskakuj gwałtownie do wody rozgrzany dłuższym opalaniem. Nie wchodź do wody po spożytym alkoholu lub przy złym samopoczuciu. W przypadku uczucia zimna natychmiast wyjdź z wody. Nie przebywaj zbyt długo w wodzie, stosuj odpowiednio długie przerwy.
Zobacz, jak można ładnie się bawić, zobacz. Ojciec z dzieckiem. Bezpiecznie. Ładnie. Jak widać, moi kochani, Straż Pożarna nie jest tylko od pożarów i od wypadków samochodowych. Też działamy nad wodą.
Zobacz, jak można ładnie się bawić.
Dbamy o wasze bezpieczeństwo.
Zobacz. Ojciec z dzieckiem.
Więc naprawdę, jak będziecie bawić się nad wodą, rodzicami, kolegami, koleżankami, bawcie się dobrze i bawcie się rozsądnie.
Bezpiecznie. Ładnie. Jak widać, moi kochani, Straż Pożarna nie jest tylko od pożarów i od wypadków samochodowych.
Ale pamiętaj zawsze, Straż Pożarna zawsze jest twoim przyjacielem i zawsze będzie.
Też działamy nad wodą. Dbamy o wasze bezpieczeństwo.
Jakby co, dziewięć dziewięć osiem jesteśmy.
Więc naprawdę, jak będziecie bawić się nad wodą, rodzicami, kolegami.
Trzymajcie się.
Co nowego?
Jest to hełm typu lekkiego, który może być przeznaczony do wszelkiego rodzaju zarówno lądowych, jak i wodnych akcji ratowniczych. Hełm jest wyposażony w system wentylacji głowy, zapewnia pełny komfort noszenia. Może być dodatkowo wyposażony w ochronniki słuchu, mocowanie do latarki i latarki przedniej, jak również mocowanie systemów łączności. Hełm jest wykonany w technologii wtryskowej z surowców A B S bądź poliamid wysokotemperaturowy. Dzięki swojej lekkiej wadze i nowoczesnej konstrukcji zapewnia komfort użytkowania, którego nie są w stanie zapełnić hełmy laminowane. To pierwszy polski hełm ratowniczy wykonany w takiej technologii. Hełm w tej chwili przechodzi certyfikację pozwalającą na dopuszczenie go do obrotu i stosowania w ratownictwie na terenie Polski, na terenie Unii Europejskiej. Chcielibyśmy, by znalazł się w ofercie spółki późną jesienią tego roku.
Witam bardzo serdecznie w miejscowości Spytkowo i właśnie jestem tutaj w Straży Pożarnej w Spytkowie i przedstawiam wam, bardzo proszę, prezesa Zbigniewa Mroza. Witam druhu.
Witam.
Witam druhu. Jesteśmy tutaj u was w straży. Kiedy ta straż się powstała?
tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty rok.
Bardzo długa, długa historia.
Bardzo długo, no, pierwszy wóz był wóz konny taki, drewniany, pompy, wiadomo jak to było kiedyś, co mamy.
Rękoma się robiło kiedyś, ale już nie.
Kiedyś, a teraz mechanicznie. <laughs> Tak jest.
Dzięki technologii już nie musimy tego zrobić. Bo bardzo proszę, pokaż mi i też naszym widzom, Jakie my mamy wozy dzisiaj i czym dysponujemy, tak?
Proszę bardzo. Możemy zacząć od łodzi motorowej.
Bardzo prosimy, bardzo prosimy. Najpierw zaczniemy od silnika, bo to jest bardzo ważna rzecz. Mamy oczywiście tutaj Hondę, tak?
To jest Honda sto pięćdziesiąt o mocy silnika, to jest no już moc spora, osiąga do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Ile?
Do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę na wodzie.
Taka śruba, elegancko, piękna. Ile to ma długość, powiedz?
Długość tej łodzi wynosi osiem i pół metra całkowita. Przewozi się na niej do dwunastu osób. No, zarejestrowane jest na dwanaście osób. Rozprowadzenie tego manetki, wszystkiego, żeby można było położyć nad poszkodowanego. Nie? Jest dużo miejsca, przestrzeni.
Tak, tak.
To chodzi, żeby to służyło dla społeczeństwa i dla ludzi, nie to jak dla strażaków do pływania, nie?
I właśnie znajdujemy się w miejscowości, gdzie jest bardzo blisko jeziora, prawda?
Tylko dla ludzi. Tak, wokół mamy pełno jezior, kraina.
I tam niestety są tam kilka utonięć, tak?
Tak, no mieliśmy przykład białego szkwału, żeśmy brali udział, tylko że nie tą łodzią, mniejszą. I po roku zakupiliśmy tą łódź.
Widzicie, jakie my mamy bardzo fajne zabawki w naszej straży pożarnej. I każdy się dziwi, czemu my zostaliśmy strażakami. Bo takie fajne zabawki są, ale tutaj są dla was. My tylko obsługujemy ich. Okej, Zbyszku, mamy tutaj, e, my nazywamy to po strażacku G B A, czyli wóz gaśniczy, bojowy, autopompą.
Autopompa.
I to jest właśnie G B A,
To jest najnowszy nabytek nasz w Spytkowie, który żeśmy nabyli go w dwa tysiące dziewiątym roku.
czyli dwa lata temu.
Dwa lata temu.
Ile to ma litrów wody na, na pokładzie?
To ma pięć tysięcy litrów wody.
pięć tysięcy, to jest pięć ton wody.
pięć tysięcy, to jest pięć ton wody.
To jest bardzo dużo litrów.
To jest ciężki samochód, no i pięćset litrów, jedna dziesiąta musi być piany, siatka pianowa.
Również ten, ten, ten wóz również służy do, do wypadków samochodowych, prawda?
Tak, wyposażony mamy w Lucas kombi, sprzęt hydrauliczny. Może przejdziemy,
A dla widzów, którzy tego nie widzą, co to jest, może pokażemy.
bo dużo, dużo ludzi nie wie, tu jest sprzęt na pewno.
Na pewno tutaj się znajduje, tak? I bardzo proszę, proszę Państwa, to jest tak zwane szczęka życia i to obcina wasze samochody, jak będziecie rozmawiać przez telefon podczas rozmowy, podczas jazdy.
O, proszę, no, może wyjmiemy.
Wycinamy was właśnie z takim, o, pokażę, o, zobacz.
Z takim urządzeniem.
Jakbyśmy to podłączyli do kompresora tutaj, do generatora, tutaj za pomocą oleju, to dopyt się otworzył i to ma e, mocy trzydzieści ton właśnie ścięki. I to otwiera wszystko, nie tylko puszki od sardynki. Naprawdę wasz samochód robi się kabriolet od razu z tego. Tutaj mamy
Pompa szlamowa, to jest do wypompowywania brudnej wody, jeżeli gdzieś coś pod, podleje piwnicę. Tak samo jest wyposażony w sprzęt do neutralizacji plam oleju na jezdniach. Nie? Po wypadkach drogowych używamy różnego rodzaju sorbentów, proszków.
Tak jest. Bardzo ważna rzecz z powodu, proszę Państwa, jak jest wypadek, to niestety ten olej i tak dalej, wszystko tam z ksini albo tam z silnika rozlewa się po całej jezdni, a gdyby ktoś jechał po tym oleju, co by było?
Też tu ma...
Kolejny wypadek.
Następny wypadek.
To my, strażacy, musimy odsunąć ten olej po to, żeby drugiego wypadku nie było.
Nie było.
Prawda?
Zabezpieczamy całkowicie.
Oczywiście.
Może przejdziemy dalej do następnego.
Wejdziemy dalej, bo ja jestem ciekaw, co jest za, za tym i tak.
Już proszę bardzo, okażemy. No to wiadomo, tu są węże niezbędne do gaszenia.
A. Wy nazywacie jej węże. My odcinkami. To są odcinki, to są linie wodne i to jest pięćdziesiątka dwójka.
To jest siedemdziesiąt pięć, to jest pięćdziesiąt dwa. Odwrotnie.
Takie, o, odwrotnie. Sorry, jeszcze raz. Ile?
siedemdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwa.
Czemu macie siedemdziesiąt pięć?
Tak jest u nas w Polsce. To są różnego rodzaju akcesoria potrzebne do...
O!
Może pokażemy.
Tak jest.
To są, to są rozdzielacze.
Żeby ludzie wiedzieli, co, co my mamy. To jest rozdzielać. Proszę Państwa, rozdzielać. To my podłączamy tej strony z tym od hydranta i od razu od jednego linia, od jednej linii my mamy już dwie, trzy wejścia.
Gaśnica. Tak.
Trzy wejścia już i wtedy trzy, trzech strażaków może tam działać razem na jednym rozdzielaczu.
No i wiadomo, że jest woda, musi być i gaśnica.
Chyba
Podstawowa rzecz.
zgodnie z prawem polskim każdy wóz musi mieć gaśnicę.
Z prawem. Tak.
I mamy.
<laughs> Przejdziemy dalej do serca tego auta może. Tutaj. Do...
A tu właśnie, zaraz powolutku, bo ja muszę tu coś powiedzieć. Gdyby nie było tego, co jest za tą szafą, tego wozu w ogóle by nie działało.
Nie byłoby. Ten samochód byłby bezużyteczny.
Nic. I ja wam pokażę, co tu jest.
Nic by nie było.
Zobacz. Tu jest całe serce tego wozu. O, proszę bardzo. Wszystko to jest podciśnienia, wysokie ciśnienia, ciśnienia, ile wody, ile litrów, czy my mamy... O, wytłumacz widzów, co to jest nasza piana.
Piana jest to środek pianotwórczy, który służy do ugaszenia, odcięcia tlenu od ognia. Yy, wiadomo, jak nie ma tlenu, nie ma ognia. A służy to przede wszystkim przy pożarach samochodów.
Tak. Bo musicie widzieć raz, jak jest pożar, to muszą być te trzy rzeczy. Taki element, taki trójkącik jest. Musi być tlen, musi być też temperatura, czyli mamy tlen, temperatura i substancja łatwo paląca się. A właśnie piana odcina jeden z tych elementów. Jak jeden z tych elementów jest odcięty od tego całego trójkąta, nie ma pożaru.
My mamy tu piana, który właśnie, tak jak Zbyszek powiedziałeś, to gasi i to odcina e, tlen od tego temperatury, od tej temperatury, od, od tego pożaru, czyli nie ma pożaru już i schładza.
Tak.
I też robi się bardzo e, twarda warstwa, można powiedzieć.
Tak. Taka powierzchnia twarda i to jest kilka godzin to trzyma, także ten ogień nie musi, musi zagasić się ten.
I koniec. I koniec.
Pokażemy w skrócie prądownicę.
A, te są prądownice właśnie.
To są prądownice, które służą do podłączania właśnie tych odcinków. To są turbojetki tak zwane. Wiecie Państwo, jak ona służy tak.
Jak, jak?
Strażakowi Gwiezdna Wojna, tak.
Gwiezdna wojna.
To robi różny strumień wody. Szeroki promień strażaka chroni przed...
U, to jest też bardzo ważna rzecz dla nas, strażaków.
Yy, dla nas, dla jako strażaków.
Jak my stoimy przy, przy pożarze, naprawdę bardzo gorąco jest, naprawdę. Nie uwierzycie, ile to jest temperatura. Nie uwierzycie. A my możemy tak skręcić tak, o, w tym sposób, żeby tutaj zrobiło się kurtyna tak zwana. Taka kurtyna tak, o. I mamy tutaj tylko wodę przed sobą. Ta woda nie wylatuje nam z tej prądownicy naprzód, tylko zatrzymuje się tutaj. I dlatego to nazywa się kurtyną, tak?
Tak.
I to schładza raz nas, strażaków, drugie zatrzymuje ciepło stamtąd, żeby nie dotarło to ciepło do nas. I my wtedy wszystko jesteśmy przez co, pięć sekund, dziesięć sekund, bo tyle, na tyle robimy, prawda?
No tyle ma, tak, tyle robimy.
Jesteśmy schłodzeni i możemy walczyć dalej, skręcamy na wartę, koniec pożaru. Ale musimy też zadbać o siebie, prawda?
O, o swoje bezpieczeństwo jest naj, najważniejsze.
Bo bez nas, bez nas ten pożar jeszcze będzie palić, tak?
<laughs> Będzie się palił dalej.
My musimy zadbać o siebie, tak?
<laughs> Tak, tak jest. A
Najważniejsze to jest właśnie przy, przy każdej akcji pożarniczej, to jest właśnie pierwsza zasada. Zadbać o ratowników.
ratownik jest najważniejszą osobą.
Czyli, czyli o nas.
<laughs>
Bo gdyby nie nas, ten pożar będzie palić dalej. Więc nie mamy wyboru, musimy zadbać o siebie, tak? Kto tu rządzi? Kierowca, prawda?
Kierowca samochodu, operator tej maszyny.
Kierowca cały czas tu stoi, nie ma prawa stąd odejść.
Nie ma.
Jak jest pożar, jak jest największy pożar, on musi tu zostać, tak?
Tutaj stać. Tak.
Bo bez tego kierowca nic tutaj nie zadziała, tak?
Nie, nie. Tak jak mówiłem dla Państwa, że ten samochód ma pięć tysięcy wody. To jest pięć minut i tej wody nie ma w tym samochodzie.
Właśnie on nie wiedzą, jak, jak szybko to idzie.
Właśnie, <laughs> nie, jak to szybko idzie.
<laughs>
Bo to znaczy tak, to jest wydajność dwa tysiące czterysta na minutę, nie? No to jest dwie minuty, to jest cztery tysiące osiemset razy. No zależy, ile prądu wody idzie jeszcze, nie?
To, to idzie szybciej od twojego wkładu w zusie.
Na pewno, na pewno.
<laughs> Tak wiesz.
<laughs> Nie ma.
I potem co my robimy? Jak, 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 jak wóz jest pusty, albo zbliża się do pustości, co my robimy? Zażądamy drugiego wozu, żeby nas zasilać, żeby tutaj podłączyć I on nas zasila, właśnie przez to woda się leje do naszego wozu i my dalej pompujemy.
Wozu. Wodę.
Zwykle to robimy tak, że jeden wóz tu stoi, tak samo jak ten teraz w tym momencie, pożar jest tam przed tym wozem i dwa wozy zasilają temu wozowi. Jeden zasila, drugi biera wodę. Drugi wraca, ten pierwszy wraca po wodzie i tak na zamian, dobrze mówię?
Tak.
I zasilamy. I w tym momencie najważniejsze jest dostarczenie wody. Wody.
Podstawa, woda.
H dwa A. Więc musimy też, my wszyscy strażacy naokoło, widać i musimy wiedzieć, gdzie są wszystkie hydranty, wszystkie baseny, prywatne nawet, bo również mamy, nie powiedziałbym prawo, ale mamy taką e, prośbę jakby państwową, że zapukamy do, do drzwi prywatnego domu i jak wiemy, że tam jest basen, możemy prosić, żeby zabrać wodę z tego basenu po to, aby użyć do gaszenia pożaru, prawda?
Tak, a z basenu podajemy znów następną pompą. Może przejdziemy dalej, pokażę, która pompa jest.
Tak. Pokaż właśnie, pokaż akurat właśnie tą pompą.
Tu.
I to jest tu, to jest Niagara, to jest pompa pływająca. To pompę można rzucić prosto do wody i on sama wpływa, pływa, pływa, pływa. Odruchamy tam, wiesz, tak samo jak piłą łańcuchową i wysysa woda właśnie z basenu, jeziora, rzeki.
No,
Jest tam pod spodem jest filtr, który e, zahamuje te wszystkie kamiki albo, albo liści, albo coś takiego.
no nie pozwoli.
I naprawdę to jest bardzo wydajne. Drogo kosztuje. Naprawdę drogo, ale jest, no, wyjąłeś z ust hmm.
Ale bardzo potrzebna rzecz.
te słowa. Naprawdę, Niagara, super sprzęt. Powiedz o to, to jest szybkie natarcie.
Szybkie natarcie, bardzo potrzebne, użyteczne przy takich typach samochodów. Do tego to używamy przede wszystkim do wypadków drogowych. To jest bardzo małe zużycie wody, przez to podajemy środek pianotwórczy, o którym wcześniej mówiłem, zakładając pewną taką turbinkę o, w ten sposób.
Tak jest.
No wiadomo, że samochody to jest paliwo, to są yy, plastyki, to jest elektronika pełna. Może ja tutaj pokażę bliżej. O, to są na tych zasadach.
Oczywiście wyciągamy
I to wszystko działamy.
i to się trzyma i tak się strzela. Mówiłem wcześniej, mamy fajne zabawki w straży.
Bardzo fajne.
Naprawdę fajne. A wy, którzy tam wypalicie swoje trawy i tak dalej na łąkach albo na, na polach, to jest bardzo użyteczne. Nie wypalcie na tych polach, bo to naprawdę to nie jest dobrze dla środowiska. I to naprawdę to jest niedobrze dla nas.
To niedobrze dla zwierząt, dla istot. Bo wypalenie traw to jest tylko tradycja, która jest dawno, dawno temu już wymarła tradycja. I wtedy my musimy używać właśnie tego. Szybka natarcia do waszych pól. Ok? Ok. Thank you very much. Zbyszku, szybkie natarcie było, wiemy, nie wypalcie tej, tej traw, naprawdę nie warto. Ale pokaż nam, co jest tam dalej. O! I zobacz, co tu mamy. I znowu pompy, motory. Zbyszku, wytłumacz, od czego one są.
Tłumaczymy już na, na szybko. To jest agregat prądotwórczy, który służy do oświetlenia działań. Mamy maszt jeszcze, może włączymy troszeczkę tego masztu. Pokażemy
Ja zauważyłem, że wszystko w straży to jest głośno. <laughs> Wszystko. To jest nasze światło, bo jak jest ciemno w nocy, jest wypadek samochodowy, nic nie widzimy. I my nie będziemy chodzić tam latarkami. Nie. My już mamy czegoś takiego razem z tym. Podnosimy tą masztę. Maszt idzie do góry, całe światło i wygląda jak dzień. To jest od, od świateł, tak?
o światło.
To ja wiem, od czego to jest. Jestem strażakiem, tak samo jak ty.
Ja też wiem.
Tylko powiedz też widzom, co to jest.
<laughs>
To, bo to jest świetna rzecz, która naprawdę nam sprzedaje podczas pożaru.
To jest bardzo dobra rzecz do oddymiania pomieszczeń.
Jak jest pożar, oczywiście, jak się mówi po polsku, tam gdzie jest dym, tam pożar, tak? Dym nam nie służy. A aby odsunąć ten dym, odsunąć, używamy właśnie wentylatora. Połączamy to, odpalamy i to działa. I cały dym idzie przez okna i my, strażacy, możemy oddychać i działać. To jest bardzo mua, dobra rzecz.
Bardzo dobra.
Naprawdę piękna rzecz. Dalej.
Agregat prądotwórczy, no wiadomo,
Wyciągamy. Też bardzo ważna rzecz. Wszystko na tym wozie jest bardzo ważne, ale to zależy co do jakiej sytuacji. To jest generator yy, prądotwórczy.
prądu.
Odruchu, odruchamy, odpalamy i oczywiście tu możemy podłączyć normalne kable dwieście czterdzieści woltów, oddaję i mamy wszystko, co chcemy.
Wszystko oświetlone, wszystko, wszystko możemy zrobić.
Kawę możemy zrobić, herbatkę. Wszystko możemy tutaj odpalić. Od tego właśnie.
<laughs> Następnie nie, nie jeździmy tylko do, do pompowania.
Też bardzo ważne, jak są burze, to niestety drzewa padają.
To jest
Jak drzewa pada, niestety od czasu do czasu to trzeba ciąć. Przez nie wiem jakiej grubości, powiedzmy, z takiej grubości drzewa, powiedzmy pięć sekund idzie. Drzewo odchyla się, może zagrażać domowi, że rozwali dom. Przyjeżdżamy, Tniemy to rozsądnie, żeby dom był bezpieczny. Tutaj <clears throat> mamy też sztyla, ale do betonu.
Tak. Do betonu. Do stali, do betonu.
To konkret do betonu. Trzeba też od czasu do czasu to e, uruchomić. Czyli my jesteśmy naprawdę wszyscy przygotowani na każdy i na każdą sytuację. Jakby co, jesteśmy. Naprawdę jesteśmy. Mamy cały sprzęt. Zbyszek jest tutaj w, w, w Spytkowie.
<laughs> Tak jest.
Ja jestem w Radzyminie. Wszyscy O S P, strażacy. Nie czekamy. My nie czekamy na pracę. To znaczy służbę. Naprawdę byśmy chcieli wszyscy, żebyście wy zrobili z nas bezrobotnych. Nie chcemy pracy. Ale w razie czego jesteśmy. Cały czas jesteśmy. Tak jest, Zbyszku?
Tak jest.
No, graba. No, Zbyszku, powiedz mi i też widzom, czym się różni ten wóz od tego wozu, który właśnie widzieliśmy?
Ten wóz to jest samochód y, techniczny ratownictwa drogowego. On się różni tym, że służy tylko do wypadków drogowych.
Który niestety zdarzają się właśnie.
Zdarza się i to bardzo często, giną bardzo młodzi ludzie, także ten samochód żeśmy typowo zrobili go technicznego, dlatego że wyjeżdżamy zawsze do pożarów na dwa wozy. Techniczny to jest podstawa, a gaśniczy to jest druga rzecz, który dojeżdża, dopiero gasi samochód.
Tak jest. Ja mam apel do was, naprawdę prośbę. Nie używajcie telefonów komórkowych podczas jazdy. Naprawdę, ja wiem, że słyszeliście to od, od, od wielu ludzi, od tego, od tego, od strażaków. Proszę, nie es em esujcie podczas jazdy. Patrzycie tu, a nie tam. I być może skręcacie tam, wiesz, lewą rękę i wejdziecie na inny pas. Kiedyś, a ja powiem wam szczerze, ale bez detali, bo detale są zbyt. Kiedyś jeden S M S kosztował życia pięciu osób. Z powodu, że kierowca S M S-ował, nie zauważył, że lewa ręka idzie w dół, zmienił pas. Pięć osób zginęło poprzez ten jeden S M S. Żaden S M S nie jest warty twojego życia. Dobrze? Okej. Pokażmy widzom, co jeszcze tutaj się znajduje, bo naprawdę tutaj są takie cudy.
Tak jak mówiłem, nie, to samochód techniczny, który służy do ratownictwa drogowego.
Proszę bardzo, co, zobacz co jest. Jak widać tu po angielsku, Jaws of Life, czyli cienka, szczęka życia, to naprawdę bardzo dużo pomaga i naprawdę, gdybyście nie używali tych komórków yy, podczas jazdy, tych telefonów, byście tego nigdy w życiu nie zobaczyli i tego ja nie życzę. Ale umiemy tego yy, i właśnie z tym obsługiwać się i właśnie to jest do tego.
Tak.
To jest agregat prądotwórczy, tak jak w tamtym G C B A było, do oświetlenia działań i do zasilania innych rzeczy elektrycznych.
Tak jest.
No to jest akurat pompa, która musi być zasilana agregatem elektrycznym.
To zasila właśnie temu, tak?
To, tak.
Pompę.
Pompa wodna, tak samo do, wiadomo, do pompowania wody, do odpompowania różnych pomieszczeń.
Bo nieraz hydranta trudno znaleźć i możemy tam jezioro, albo rzeka, albo basen prywatny.
No wszystko tak. Basen.
Włączymy, jest.
Tak. No i wiadomo, piła.
Mamy naprawdę, uwierz mi, wszystko tu mamy. Zbyszku, <laughs> jak ktoś mnie nie pyta, co wy macie w tej straży? Ja nie wiem, gdzie zacząć i gdzie skończyć, bo my mamy tyle tych rzeczy
No musi tak być. Musi być każdy w wozie, nie?
i jesteśmy wszyscy szkoleni.
Bo nie, wiedziemy, nie wiemy, do czego pojedziemy. I o jakiej porze dnia czy nocy, nie?
Szkoleni jesteśmy do tego, aby użyć, tak?
Aby użyć.
Bo nigdy nie wiadomo, co będzie następnym alarmem, prawda?
Nie, nie, nie wiemy. Tak, nie wiemy.
Ale jesteśmy gotowi.
Jesteśmy.
Jesteśmy. Okej, Zbyszku, znajdujemy się w tak zwanej świetlicy. Czyli to jest świętość każdej straży, każdej jednostki i proszę nam pokazać, bo każdy straż tak ma, ma swoje ściana jakby sławy, prawda?
To są nasze, jak widać, osiągnięcia uzyskane w szkoleniach, ćwiczeniach różnego rodzaju, w paradach, zabezpieczeniach. No tak jak w działaniach wszystko robimy, tak samo tutaj musimy coś robić. To są nasze zasługi, dyplomy. Brakuje nam już ściany, część leży już w szufladach.
Widać, widać, ale tutaj właśnie w każdej straży, tak jak, jak mówiłem, każda straż właśnie ma taką ścianę, prawda? Ale tu są dyplomy, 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 ale tu podziękowanie.
Podziękowania.
Te są te najważniejsze. A jeśli pokażesz, bo ja wiem, że macie tutaj od, od szkoły i od przedszkola, y, tam dalej.
Tak. Tu mamy takie od dzieci jeszcze.
O, tutaj mamy od dzieci dla strażaków przez U zwykły, <laughs> zobacz.
<laughs> Ale to była zerówka.
Dla strażaków od Magdusi y, Radzi, Radziszewska i zobacz.
Radziszewskiej.
Są strażacy, jest wóz i te są tej, naprawdę to jest, to jest to piękne z tego, jak my dostajemy takie zdjęcia, takie podziękowanie od dzieci, bo jak zaczyna się od dzieci, to wiadomo, że chociaż jedno z tych dzieci, on będzie strażakiem, bo, bo tak samo jak zacząłem, ja miałem sześć lat i ja wiedziałem, że ja będę strażakiem. Jak miałem sześć, wiesz, ja tak ho, hopla na tym punkcie miałem i zobacz, i zostałem strażakiem, na pewno tak samo jak ty.
No tak samo jak i ja.
Tak samo.
<laughs> Strażak sam.
Są dyplomy, są dyplomy i tu są, są podziękowania dla strażaków przez U zwykły, ale Madziusiu, wybaczamy, naprawdę, ile ono miało lat? Pięć?
Sześć lat. <laughs>
Sześć lat. Kochamy ciebie, naprawdę kochamy. Tu są puchary. Zobacz, puchary W różnych e, okolicznościach rozdano, na przykład tutaj podniosę, nie wiem, co tu jest napisane, bardzo proszę, szósty Mistrzostwa Polski Strażaków Ochotników, styl, Timber Sport, to jest bardzo trudny, naprawdę, ja byłem na takim, to jest bardzo trudne, ciężkie naprawdę zawody, to jest z piłami e, łańcuchowymi, naprawdę trzeba ciąć i też z siekierkami, bardzo, o, takie strażacy, takie, takie.
Bardzo ciężko, tak. Tak. Super ludzie są do cięcia. Tak.
Tu na pewno mamy tu puchary od, od strzelania,
Ratownictwo wodne, no różnego rodzaju mamy.
ratownictwo wodne, wszystko. Ale zobaczcie, ile one mają. Bardzo piękne. I idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej.
Może
I tu mamy oczywiście e, jedna z najważniejszych e, flag. Oczywiście mamy tu flagą polską.
narodową, no i naszą związkową, nie?
Bardzo proszę. I oczywiście Związek Ochotniczych Straży Pożarnej to jest nasza flaga e, ukochana, ale najważniejsza, najważniejsza przede wszystkim rzeczą każdej straży, każdej jednostce to jest właśnie tu, sztandar. Orzeł na głowie i właśnie oddaję hołd temu sztandarowi.